Tradycyjnie ostatni dzień przed przerwą świąteczną w szkołach upłynął pod znakiem jasełek i apeli okolicznościowych nawiązujących do świąt Bożego Narodzenia. 22 grudnia takie uroczystości odbyły się w Zespole Szkół Nr 1 imienia Legionów Polskich w Kozienicach oraz w pierwszym Liceum Ogólnokształcącym imienia Stefana Czarnieckiego w Kozienicach. Na zaproszenie dyrektorów placówek uczestniczył w nich starosta kozienicki Krzysztof Wolski. Gwiazdy tańczyły w noc, gdy przyszedł Pan. Słowa te stanowiły myśl przewodnią przedświątecznego spotkania w Zespole Szkół nr 1.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, jeden tylko w roku, gdy jesteśmy wszyscy razem. Jest to Wigilia Bożego Narodzenia. My dzisiaj, na 2 dni przed Wigilią, spotykamy się, tak jak w rodzinie, żeby złożyć sobie życzenia. Ja ze swojej strony życzę pogodnych, radosnych świąt, wypełnionych miłą, serdeczną atmosferą. Świąt przepełnionych radością, spokojem, przyjaźnią. Miłych prezentów, miłych rozmów, gestów. Niech magiczna moc wigilijnego wieczoru doda Wam siły na nadchodzący nowy rok. A w nowym roku życzę realizacji zamierzonych planów, spełnienia wszystkich marzeń. Wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.
Zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, dużo wytchnienia, dużo optymizmu, radości w gronie rodzinnym, żebyście z daleka od pracy te swoje problemy zostawili tu dzisiaj, ewentualnie żeby tego nie przenosić, bo myślę, że każdemu z nas potrzebna jest chwila wytchnienia. I właśnie temu między innymi mają służyć święta, Wigilia, żeby po prostu cieszyć się swoją obecnością, swoim towarzystwem w gronie rodzinnym. Wszystkiego najlepszego w nowym roku i spokojnej atmosfery przy stole wigilijnym. A tą bombkę myślę, że tutaj dołożę, może nie będzie przeszkadzała na stole, później pani dyrektor zagospodaruje jako symbol nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. Wszystkiego dobrego.
Świętujcie, cieszcie się prezentami, ale najważniejsze, bądźcie razem. Bądźcie razem, bo tego brakuje, tego coraz więcej. Pandemia zniszczyła związki te rodzinne, te relacje. Także ja jeszcze mam taką jako rodzic prośbę do kochanej młodzieży, żeby troszeczkę, bo sam wiem, mam dwójkę dzieciaków, Odłóżcie na ten czas troszeczkę smartfony, bądźcie bardziej z rodziną, z rodzicami, przyjdźcie, powiedzcie na przykład: mamo, tato, może coś pomóc. Uwierzcie mi, że te relacje rodzinne naprawdę rodzic tego chce. Przyjdzie i to doceni, naprawdę to doceni. Także przy okazji nadchodzącego nowego roku życzę wszystkim spełnienia planów życiowych i wszystkiego dobrego.
Przedstawione tego dnia jasełka mówiły o tym, że w życiu prezenty i materialne dobra nie powinny zastępować nam drugiego człowieka i relacji z nim.
Maryja uśpiła Jezuska i usnęła biedna zmęczona.
Ale co to? Pod choinką nie ma prezentów. Musimy je pozbierać i przynieść jak najszybciej.
Co tutaj sprzedajecie?
Wszystko, czego pan sobie życzy.
Chciałbym zakończenia wszystkich wojen na całym świecie. Więcej sprawiedliwości.
Zakorzenione ziarno to cud. Nawet największe, najpotężniejsze drzewo bierze swój początek z małego nasionka. Twoja dusza jest ogrodem, w którym zostały zasilone ogromne wartości i najważniejsze dzieła. Czy pozwalasz im wyrosnąć?
Pewna kobieta wyznała: minęło już kilka lat od śmierci mego ojca, a do dzisiaj mam wyrzuty sumienia, że nigdy nie powiedziałam: tato, bardzo cię kocham.
Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, gdziekolwiek są, dobrze im jest, bo są z nami, choć w innej postaci.
że
Widzi pani, mamy małą córeczkę, lecz bardzo często przebywamy poza domem, zarówno w dzień, jak i wieczorem.
Zauważyliśmy, że córeczka rzadko się uśmiecha.
Chcielibyśmy kupić jej coś, co uczyniłoby ją szczęśliwą, nawet wtedy, gdy nie ma nas w domu. Przykro mi, ale my nie sprzedajemy tu rodziców.
Pragnęłam mleka, a dostałam butelkę ze smoczkiem. Pragnęłam rodziców, a dostałam zabawkę. Pragnęłam rozmowy, a dostałam telewizor. Pragnęłam się uczyć, a dostawałam świadectwa szkolne. Pragnęłam myśleć, a dostałam wiedzieć. Pragnęłam miłości, a dostałam obojętności. Pragnęłam zawodu, a dostałam posadę. Pragnęłam szczęścia, a dostałam pieniądze. Pragnęłam nadziei, a dostałam strach. Pragnęłam zmienić świat, a dostałam litość. Pragnęłam żyć.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, Choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory.
W pierwszym liceum ogólnokształcącym apel świąteczny przygotowany został w oparciu o słowa kolędy Bóg się rodzi, moc truchleje. Spotkanie rozpoczęło się montażem słowno-muzycznym, w którym młodzież zaprezentowała jasełka w nowoczesnej odsłonie, mówiące o nadziei, o tym, iż w relacjach międzyludzkich nie może zabraknąć dobrego słowa, wsparcia oraz zrozumienia i chęci niesienia pomocy. Natomiast odczytane fragmenty Pisma Świętego przybliżyły zgromadzonym historię narodzin Jezusa.
Co ty tutaj robisz? Ty wiesz, która jest godzina? Co ty tu robisz? Co tu robisz? Skąd się tu w ogóle wzięłaś? Nie ma tu dla ciebie miejsca. Nie!
Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna. Owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie.
Nie rozumiem. Ja tego nie rozumiem. Nie rozumiem. Nie wiem, co się stało.
Niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu. A to Bóg chce spocząć w twoim sercu. Jakie są nasze serca? Co te serca potrafią? A chór anielski śpiewał: chwała Bogu na wysokości, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli.
Naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości, nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości.
Nazywam się Kira Petrychenko, mam 15 lat i przyjechałam tutaj do Polski z Ukrainy. Przeżyłam dwie wojny, jedną w 2014 roku, kiedy zaczynała się aneksja Krymu, i w 2022 jestem tutaj sama z mamą, tata, brat i dziadkowie zostały w Ukrainie. I ja jestem bardzo wdzięczna dyrekcji, nauczycielom i przyjacielom i przyjaciółkom, którzy pomogli mi w ten trudny czas. Bardzo dziękuję.
Dziś miłości nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości, nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości.
Serdecznie dziękuję za zaproszenie na dzisiejsze tutaj jasełka i myślę, że ten czas przedwigilijny, gdzie wszyscy wchodzimy właśnie na takich spotkaniach, przygotowujemy się właśnie do spotkania rodzinnego, do przygotowania do tych najwspanialszych świąt, jakimi są święta Bożego Narodzenia. Często zagonieni, zabiegani, szukamy po prostu różnych zajęć i przychodzą święta, przychodzi czas wolny, a my wtedy próbujemy odpocząć, ale gdzieś na zewnątrz, bo wtedy jest to czas na to, żeby gdzieś po prostu pojechać, odpocząć. Natomiast myślę, że wróćmy do czasów tych takich naszych historycznych, gdzie właśnie te święta to są święta rodzinne. To jest właśnie ta nasza historia, którą powinniśmy i szanować i przekazywać z pokolenia na pokolenie i nie pozwólmy sobie tego odebrać. Także życzę, żeby to grono, które zasiądzie przy waszych stołach wigilijnych, było właśnie tym gronem stuprocentowym, żebyście potrafili się zjednoczyć, porozmawiać, komórki wrzucić gdzieś tam do szuflad głęboko, zapomnieć o tym, że trzeba pisać SMS-y przy stole wigilijnym, bo to nie ten czas. Musicie wrócić do rozmów, bo to tylko w ten sposób można naprawdę nawiązać prawdziwy kontakt z rodziną. Na nadchodzący 2023 rok życzę spokoju, wiary, optymizmu, oby nie był gorszy od tego, który był w tym roku.
Bo takie zapowiedzi gdzieś tam się pojawiają. Także wierzę, że uda Wam się wszystkim, zarówno gronu pedagogicznemu, zrealizować swoje założenia dydaktyczne, wychowawcze, jak również te swoje marzenia osobiste.
Życzę radości, spełnienia najskrytszych marzeń. Życzę Wam, aby zrealizowały się wszystkie Wasze plany, również te szkolne i te osobiste. No i przede wszystkim jak najlepszego, radosnego, szczęśliwego nastroju podczas tych świąt i wspaniałego odpoczynku.